Cześć, nazywam się Anna Rugowska, mam osiemnaście lat i od pięciu lat trenuję lekkoatletykę w klubie W L K S Wrocław pod okiem trenera Kamila Kobiałki. Specjalizuję się w skoku w dal, trójskoku i w krótkich biegach przez płotki. Na swoim koncie mam już jedenaście medali rangi Mistrzostw Polski i jak dotąd moimi największymi sukcesami są brąz Mistrzostw Polski seniorów w skoku w dal, gdzie uzyskałam klasę mistrzowską, oraz przełamanie bariery trzynastu metrów w trójskoku, co jest czołowym wynikiem na świecie. W ubiegłym roku wypełniłam minimum na Mistrzostwa Europy U osiemnaście w biegu przez płotki, które niestety zostały odwołane. Natomiast w tym sezonie uzyskałam minima w trójskoku oraz w skoku w dal na Mistrzostwa Świata U dwadzieścia w Cali. Moim celem jest dostanie się do finału, a za rok chciałabym powalczyć o medal Mistrzostw Europy Juniorów. Sport zawodowy wiąże się z wieloma poświęceniami i wydatkami, dlatego otrzymane stypendium Fundacji Moniki Pyrek pomogłoby mi sfinansować obozy, opiekę fizjoterapeuty i odnowę biologiczną oraz suplementy diety i sprzęt sportowy. Kocham to, co robię i pragnę spełniać swoje kolejne małe marzenia, które kiedyś mogą zamienić się w coś dużo większego.